Za nami już pierwsza część sezonu wyścigowego w Polsce. Zapraszam na małą retrospektywę. Derby dla koni pełnej krwi angielskiej, derby dla koni arabskich, Oaks dla klaczy to tradycyjnie już najmocniejsze akcenty sezonu. Jeszcze raz gratuluję. Niech mu przyniesie szczęście w potrójnej koronie i w ogóle w całej karierze.
Dziękuję.
No i jak tam? Chyba ulubiony koń w stajni.
Wszystkie generalnie są lubiane. To nie jest tak, że jest super, no to znaczy, że jest jakoś wyróżniany. Staramy się wszystkie konie tak samo traktować. Ale oczywiście zawsze jest miło, jak jest taki czempion w stajni, to jest większa motywacja i większe zaangażowanie w pracę codziennie.
To właśnie motywuje chyba całą ekipę, mobilizuje, daje takiego poweru, tak?
Tak, to jest. Zgadza się.
Radości.
Gwiazda nasza. Pracujemy z pasji do tych koni i tutaj pamiętajmy, że my nie mamy dnia wolnego. To nie jest fabryka, my nie możemy zamknąć na miesiąc, wyjechać. Koniec codziennie musi jeść, codziennie musi mieć ruch. My pracujemy 365 dni w roku. Także to są ogromne wyrzeczenia i myślę, że taką osobą, która by chciała przyjść popracować 8 godzin i pójść, to by nie wytrzymał miesiąc, dwa. Pamiętajmy, my jeździmy w upałach, my jeździmy w zimie, gdzie jest śnieżyca, gdzie pada. To naprawdę trzeba być, no może takie słowo, może nie fanatykiem, ale naprawdę to trzeba mieć ogromną pasję, żeby to wszystko ogarnąć. No sam wyścig oglądałem w odosobnieniu, poszedłem do samochodu, tutaj były tłumy, więc ciężko się było gdziekolwiek dostać, więc doszedłem do wniosku, że tak najspokojniej sobie obejrzę w telefonie. Emocje były duże, oczywiście były łzy, duże wzruszenie.
Stawiasz i wygrywasz.
No właśnie. Więc... Ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana.
No, oczywiście.
Czyli czekamy na derby i sprawdzamy.
I bardzo się cieszę, Zosiu, że ciebie widzę.
Jak mi miło, ja też się cieszę.
200 metrów do celownika, Han Rastaban. Tam już tylko walka o drugie miejsce Almareda z Ewestem.
Czeka się dość specyficznie na takiego konia. Natomiast dzień wyścigu to już jest takie tylko troszkę nerwy. Zależy kto, ja mniej, a córka to miała dobre ciśnienie dzisiaj.
Znaczy może nie ciśnienie, bardziej stres po prostu, bo to jest tak, mówi się na wyścigach, że to jest specjalna gonitwa, że wygrywa koń szczęśliwy i nawet jak ma się takiego faworyta, to jednak zawsze jest taka odrobinka tej niewiadomej i tego stresu.
A jaki to jest koń w ogóle?
Super.
Bardzo grzeczny.
Super.
Tak,
miły.
Koń, który się urodził do tego.
Serce po pierwsze do biegania, po prostu urodził się do tego i ma taki spokój wewnętrzny, on się nie stresuje, jest naprawdę spokojnym koniem, który ciężko pracuje.
Jak to wygląda, wiesz, takie przygotowanie i ta praca właśnie?
No to jest na pewno codzienna ciężka praca. Na nim to sama przyjemność, bo to jest klasowy koń, więc on jest spokojny, grzeczny i nie ma z nim nigdy żadnych problemów. Także że tak, no, zasłużył.
Jak wyglądały te ostatnie przygotowania i w ogóle jak oglądałeś wyścig, jak go prowadziłeś, to co wtedy myślałeś? Czy wierzyłeś bezwzględnie, że na pewno?
No, wierzyłem bezwzględnie na niego, że wygra, no. Tylko pytanie, o ile długości. <laughs>
Nie wiem dokładnie, jak to trener zrobił, ponieważ nie byłam i nie sprawdzałam trenera, aczkolwiek widać, że koń już ostatnie dni był naprawdę pełen energii i było widać, że naprawdę jest przygotowany już do tej gonitwy.
A co wam osobiście dają jako właścicielce, a tobie jako jeźdźcowi konie? I kontakt z nimi, i w ogóle treningi, wyścigi.
Szczęście. Szczęście, samo jakby to jest pasja, to nie jest coś, co można polubić albo nie polubić, albo co można traktować jako zarobek. To jest bardziej pasja. Ja się urodziłam w takiej rodzinie, gdzie wszyscy są związani z końmi i dla mnie to jest naprawdę wielkie szczęście i to już nawet nie chodzi, czy koń wygrywa, czy nie. Nawet samo to, że koń może rywalizować z innymi końmi i pokazywać się z dobrej strony, to jest naprawdę dużo.
Dla mnie to jest na pewno satysfakcja z tego, że wkładam dużo pracy w ten trening, w tego konia, swój trening też. No i później on osiąga sukcesy i pokazuje, na co go stać, tak?
Emocje, nie ukrywam, były bardzo duże. Jak się występuje z roli takiego faworyta, to jest to jednak stresujące. Sam wynik oczywiście zadowala.
Jaka to jest klacz?
Kochana. <laughs> Ja mam wrażenie, że ona się urodziła do wyścigów, wiesz, i obserwuję ją od pierwszego startu. Pochodzenie ma takie, jak wiemy, jest to klacz dystansowa i ona faktycznie jakby z wyścigu na wyścig robiła progres. Nie miała załamań, nie miała gorszych występów. Bardzo szybko się regeneruje po wyścigach i mam wrażenie, że to jest taki koń, który się urodził do tego, żeby się ścigać.
Oaks dla klaczy czystej krwi arabskiej wygrała Suzana, wyhodowana w Janowie Podlaskim, a trenowana przez Siergieja Wasiutowa.